Czy jest osoba, której może pan bezgranicznie zaufać?
Wątpliwe.
Jest. Dwie.
Kto?
Mąż i córka.
Jest osoba, której może pan bezgranicznie zaufać?
Moja żona.
Na pewno przyjaciółka, rodzina też.
Nie, nie ma takiej osoby.
To są moi rodzice.
Moim chłopakiem.
Tak, moja żona.
Czy jest taka osoba, której może pani bezgranicznie zaufać?
Tak, Madzia, moja przyjaciółka.
Rodzina, bliska.
Nie ma takiego kogoś. Sam tylko i wyłącznie ja takim kimś jestem.
Dla pewnej zakonnicy głoszenie przekonania, iż istnieje ktoś, komu można bezgranicznie zaufać i nigdy nie zostanie się zawiedzionym, stało się misją jej życia. I być może nie byłoby w tym nic zastanawiającego, gdyby nie fakt, że zadanie to zlecił jej ten, którego ta bezgraniczna ufność miała dotyczyć – Jezus. Helena Kowalska urodziła się w Głogowcu w wielodzietnej, ubogiej rodzinie chłopskiej. Skończyła tylko trzy klasy szkoły podstawowej i od szesnastego roku życia pracowała jako służąca. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, po długich poszukiwaniach, mimo sprzeciwu rodziców i braku posagu, została przyjęta do Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. Otrzymała imię Maria Faustyna. Pracowała w kilku domach zgromadzenia, najdłużej w Krakowie, Płocku i w Wilnie. Pełniła obowiązki kucharki, ogrodniczki i furtianki. Siostrze Faustynie wielokrotnie objawiał się Jezus, który przekazał jej orędzie o Bożym Miłosierdziu, które zapisywała w dzienniku. Wizualnym streszczeniem tego orędzia jest obraz z podpisem Jezu, ufam Tobie, który siostra Faustyna miała zlecić do namalowania według swoich wizji. Proszę ojca, jak właściwie do wizji siostry Faustyny odnosili się jej spowiednicy?
Bardzo rozmaicie, zależy od osoby. To znaczy byli tacy, którzy uważali, że ta prosta dziewczyna zwariowała, że, że jest histeryczką, dziwaczką, że wymyśla sobie jakieś, jakieś rzeczy, a byli tacy, którzy starali się w to wsłuchać i, i bardzo poważnie do tego podejść.
Ale to musiało być takie zwalające wręcz z nóg po ludzku ujmując, jeśli ona słyszała, niech, niech sobie siostra wybije, żeby Pan Jezus miał z siostrą rozmawiać, taką nędzną i niedoskonałą, że tylko ze świętymi Pan Jezus przestaje. No to dla niej to mogłoby być dopiero powodem choroby psychicznej, nie?
No tak, tylko że mogłoby być, tylko gdyby nie to, że, że Pan Jezus ją przed tym ostrzegał. Jej doświadczenie mistyczne spotkania z Chrystusem było tak mocne, że nawet te ludzkie negatywne opinie nie dominowało, nie zdominowało głosu, który słyszała tych spotkań z Panem Jezusem, o których pisze w dzienniczku.
Główny wieloletni spowiednik siostry Faustyny, ksiądz Michał Sopoćko, który potem szerzył przesłanie Bożego Miłosierdzia, jako pierwszy zdecydował się, aby posłać ją na badania psychiatryczne. Panie profesorze, co możemy powiedzieć o stanie psychicznym siostry Faustyny?
Siostra Faustyna była badana przed wojną przez panią doktor Barbarę Maciejewską, ile pamiętam Barbarę, nazwisko ja jestem pra-, prawie w stu procentach pewny. I ta opinia wskazywała na zachowane zdrowie psychiczne siostry Faustyny. To, co mogę powiedzieć z danych podstawowych, to było gdzieś około trzydziestego, tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku i pani doktor Barbara Maciejewska potwierdzała to również w okresie powojennym. Przypuszczam, że przy współczesnym badaniu jego wynik byłby podobny, ale jeszcze raz podkreślam, ja nie jestem psychiatrą, być może coś jeszcze do tej, do tej opinii przyszłe dane wniosą. Nie słyszałem, co wydaje mi się dosyć istotne, bo takie badania ex post się robi. Przeszukałem nawet wiarygodną dla mnie bazę medyczną, nie znalazłem żadnego doniesienia psychiatry opublikowanego w wiarygodnym czasopiśmie medycznym kwestionującego tą diagnozę, jak to często ma miejsce w odniesieniu do innych postaci historycznych.
Faustyna zmarła na gruźlicę w wieku trzydziestu trzech lat. Kontrowersje wokół jej osoby i przesłania trwały także po jej śmierci. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym Święte Oficjum wydało dekret dotyczący wizji siostry Faustyny. Jaka była istota tego orzeczenia?
Istotą było to, że Święte Oficjum rozeznało, że były to pozorne objawienia. Tam było sformułowanie mówiące, jakoby miała obja- rzekomych objawień siostry Faustyny. I w związku z tym zakazany też został kult obrazu Pana Jezusa Miłosiernego, który z tych objawień wynikał. To było spowodowane kilkoma rzeczami. Z jednej strony siostra Faustyna podkreślała, że miłosierdzie jest pierwszym przymiotem Bożym. Arcybiskup Jambrzykowski, arcybiskup Wilna, który przeniósł się do Białegostoku, po wojnie bardzo wyraźnie, znaczy przed wojną jeszcze to stwierdził, ale po wojnie jakoś to wyakcentował, że nie może być licytacji Bożych przymiotów. Rozeszła się wieść, że ksiądz kardynał Hlond, umierając niemalże na łożu śmierci, pobłogosławił, czy jakby pozytywnie się wypowiedział na temat tych objawień, a ksiądz arcybiskup Baraniak, który był sekretarzem Hlonda i był przy śmierci, poczuł się w obowiązku stwierdzić, że czegoś takiego nie było, że to jest kłamstwo, że to jest fałszerstwo. I wreszcie trzecia przyczyna to siostry Magdalenki, które zaczęły wydawać fragmenty dzienniczka siostry Faustyny, w dobrej wierze no, podredagowały trochę ten, ten dzienniczek, z czego wyszły tam dosyć kuriozalne rzeczy, między innymi, że, że Faustyna domaga się kultu swojego serca czy kultu swojej osoby. No i wobec takich zdarzeń, takich sytuacji Święte Oficjum stwierdziło, że, że tam, gdzie jest jakieś, jakieś kłamstwo, jakieś zafałszowania, jakaś tam megalomania tej, tej, która miała te objawienia, no to nie może to pochodzić od Boga i zakazała kultu.
Zakazała kultu, ale na szczęście po jakimś czasie odwołała. Kiedy i na jakiej podstawie? Jak to się stało właściwie?
Decydujące znaczenie miała postawa kardynała Wojtyły. W sześćdziesiątym siódmym rozpoczął proces beatyfikacyjny i dokładnie przebadał treść objawień, które były zawarte w dzienniczku. I wobec tych działań wiosną siedemdziesiątego ósmego roku ta nota z pięćdziesiątego dziewiątego roku została odwołana.
osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku siostra Faustyna została beatyfikowana, a trzydziestego kwietnia dwutysięcznego roku ogłoszona świętą. Według Marii Winowskiej, autorki biografii siostry Faustyny, w końcu lat pięćdziesiątych jej postać znana już była w całej Europie, obu Amerykach, w Australii, w wielu krajach Azji i Afryki. Decyzja Świętego Oficjum nie była więc w stanie powstrzymać szerzącego się prywatnego kultu wokół przesłania zakonnicy z Polski. Dziś postać apostołki miłosierdzia budzi żywe zainteresowanie nie tylko hierarchii Kościoła. Szymonie, mówiłeś, że właśnie święta Faustyna jest twoją ulubioną świętą. Dlaczego właściwie ona?
Z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że to, co ona mówiła, to czym żyła, to bardzo ważne, straszne kościelne słowo, przesłanie dla ludzi dzisiaj. Faustyna przypomniała coś, co w nauczaniu Kościoła było od zawsze, to znaczy, że Bóg jest nie tylko sprawiedliwy, ale również miłosierny. I to są jakby dwie cechy Boga, bez których nie można, których nie można pomyśleć osobno. A druga rzecz to to, że Faustyna była w tym, co jej się przytrafiało, niezwykle autentyczna, niezwykle autentyczna. Nie zdążyła też zostać za specjalnie przez te wszystkie przeboje kościelne, które później były, upudrowana przez hagiografów, na szczęście.
Ale fakt, że ona miała zaledwie trzy klasy szkoły podstawowej, była rzeczywiście niewykształconą, brakowało jej tej aparatury podstawowej, jakiejś intelektualnej, dla niektórych jest taką rzeczą e, dyskomfortującą, no, że Pan Bóg na swoją sekretarkę wybrał osobę, która miała kłopoty z wysłowieniem się prawidłowym.
No to jest ich problem. Tu Jezus objawił się prostej dziewczynie ze wsi, która musiała się mocno nastarać, żeby w ogóle pójść do zakonu, żeby ją do tego zakonu przyjęto, żeby móc żyć tak, jak czuła, że powinna. Jakimi słowy ona miała opowiadać o tym doświadczeniu, które ją spotkało, niż takimi, które miała dostępne, które miała z tych trzech klas szkoły podstawowej. Zatrzymajmy się na moment przed tą tajemnicą kontaktu Boga z człowiekiem, bo Bóg zawsze trafia optymalnie w tego, kto jest w stanie udźwignąć to jego przesłanie. Jeśli do nas tak nie mówi, to znaczy, że z nami jest jakiś problem. I myśmy, Faustyna jest dla mnie rachunkiem sumienia, że ja widocznie jestem człowiekiem, do którego Pan Bóg nie może się dostać, skoro On tak do mnie nie mówi. Za dużo murków wybudowałem, być może różnymi teoriami, być może różnymi sytuacjami w swoim życiu. Do niej miał prosty dostęp i z niego skorzystał.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku powstał film w reżyserii Jerzego Łukasiewicza opowiadający historię krótkiego, ale duchowo bogatego życia siostry Marii Faustyny Kowalskiej.
Przyznam się szczerze, tak po latach zdaję sobie z tego sprawę, że była jakaś nieznana siła, która nas niosła, która dała nam odwagę. Powiedziałbym nawet inaczej, która nam dała takie poczucie arogancji, że my możemy wszystko. I y, moment y, i ujęcia, sekwencja, kiedy widzimy y, Chrystusa, którego zobaczyła święta Faustyna, był momentem, który właściwie był poza, na, poza naszą kontrolą. Y, możemy powiedzieć, że Duch Święty nas prowadził w tym czasie, ale myślę, że święta Faustyna pozwoliła nam, nam zrobić. Przyznam się szczerze po, po latach, że nie wiem, czy dzisiaj, gdybym miał robić tę wizję, czy bym się odważył. Ale przyznam się szczerze, że jedna z najpiękniejszych świętych, cichutka, skromna, bo przecież święta Faustyna nie dokonała żadnego heroicznego czynu. Ona, ona dokonała rzeczy niezwykłej, mianowicie życie codzienne uczyniła ży- życiem heroicznym. Pamiętam taki obrazek z dzieciństwa, to bardzo takie osobiste. Bardzo chorowaliśmy, znaczy ja chorowałem i lekarz zawsze przychodził i były zastrzyki bardzo bolesne, podejrzewam, że to była penicylina. I mama dawała nam taki, dawała mi taki maleńki obrazek: Jezu, ufam Tobie. I mówiła: przytul się, przytul się do niej, nie będzie bolało. I dlatego tak sobie pomyślałem, że jak się przytulimy do naszej Faustyny, świętej Faustyny, to naprawdę będzie mniej bolało życie.
Jezus przekazał siostrze Faustynie pięć konkretnych sposobów, w jaki ludzie mogą wypraszać zbawienie dla siebie i całego świata. Są to odmawianie koronki do Bożego Miłosierdzia, modlitwa przed obrazem Jezusa Miłosiernego, modlitwa w godzinę konania Chrystusa na krzyżu, szerzenie czci Bożego Miłosierdzia i obchodzenie Święta Miłosierdzia Bożego. W dwutysięcznym roku Jan Paweł drugi wprowadził to święto do kalendarza i od tego czasu każda pierwsza niedziela po Wielkanocy jest okazją do gromadzenia się milionów czcicieli Miłosierdzia Bożego na całym świecie.
Kult Miłosierdzia Bożego jest dziś poza Europą bardzo rozpowszechniony w Ameryce Północnej i Południowej, Afryce i w Azji. Na liście krajów, gdzie najmocniej rozprzestrzenia się kult Bożego Miłosierdzia, wymienia się między innymi tak egzotyczne kraje jak Koreę, Nową Zelandię i Filipiny.
In the Philippines, as I remember it, every three o'clock in the afternoon, um, people pause in the malls, even, even at home.
Na Filipinach, jak pamiętam, każdego dnia o piętnastej ludzie przerywają swoje zajęcia podczas zakupów w domu.
I remember I, I watched T V and then um, the program stops for a minute um, so that we can pray.
Pamiętam, że na minutę zatrzymano emisję programu telewizyjnego, żebyśmy mogli się pomodlić. To codzienny zwyczaj od trzeciej po południu.
Um, the three o'clock habit. When I, when I I came to Poland and <clears throat> I learned more about the Divine Mercy.
Dopiero po przyjeździe do Polski dowiedziałam się więcej o Bożym Miłosierdziu.
Um, I've been to uh, Łagiewniki and to Płock, and I have learned a lot more about the Divine Mercy, and <clears throat> I can say that mm, my devotion to it has become deeper in my everyday life.
Byłam w Łagiewnikach i w Płocku, gdzie pogłębiłam swoją wiarę. Przyznaję, że moje oddanie się Bożemu Miłosierdziu jest teraz bardziej świadome.
It's, it's what Jesus is telling me every day, that um, his, his love is endearing.
W codziennym życiu Boże Miłosierdzie to przede wszystkim to, co Jezus próbuje mi powiedzieć, że Jego miłość jest nieprzemijająca.
It's, it's, it's um, enveloped with his, his mercy for, for me, being a sinner, being, being a person who makes mistakes all the time and hurting him.
Jego miłosierdzie jest dostępne właśnie dla mnie, dla grzesznika, człowieka, który popełnia ciągle błędy. Boża miłość i miłosierdzie są wspaniałe.
His, his divine love, his mercy for me is, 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 is so great.
Oddanie, zaufanie Bożemu Miłosierdziu bardzo mi pomaga. I jestem pewna, że tak będzie przez całe moje życie.
And this, and this devotion to the Divine Mercy has is, is helping me a lot.
Czciciele Miłosierdzia Bożego tworzą w Kościele wielomilionowy apostolski ruch Bożego Miłosierdzia. Szczególną rolę w nim pełni Stowarzyszenie Apostołów Miłosierdzia Bożego Faustinum, które zrzesza kapłanów, osoby konsekrowane i świeckich z ponad osiemdziesięciu krajów. Dzienniczek siostry Faustyny został przetłumaczony na wiele języków, w tym na język arabski, a nawet wietnamski.
Pamiętam list takiego pewnego młodego człowieka, mężczyzny, który powiedział, że kiedy wziął do ręki dzienniczek i go czytał, to ciągle powracał na pierwszą stronę, by zobaczyć, czy tam przypadkiem nie pisze bajka albo opowiadanie, ponieważ treść tego dzienniczka wydawała mu się tak nieprawdopodobna, że Bóg jest tak blisko i że tak bardzo kocha człowieka. Ale za każdym razem trafiał na tekst Imprimatur Kuria Krakowska.
Szerzeniem orędzia Miłosierdzia Bożego w szczególny sposób zajmuje się dziś Zgromadzenie Matki Bożej Miłosierdzia, do którego należała siostra Faustyna oraz siostry ze Zgromadzenia Jezusa Miłosiernego, o założenie którego Jezus osobiście prosił samą siostrę Faustynę. Realizacja tego dzieła dokonała się jednak już po jej śmierci dzięki jej kierownikowi duchowemu, błogosławionemu księdzu Sopoćce.
Pan Bóg działa w sposób taki, że możemy Go tylko gonić i podziwiać i uwielbiać Boże Miłosierdzie. Mamy na przykład u nas siostrę, która w ogóle rodzinnie jest z Gdańska, ale trafiła do naszego zgromadzenia przez Jerozolimę, bo tam znalazła nasz obrazek. Faustyna zapisała w dzienniczku, że nam przyszło rozpocząć to dzieło. Komu przyjdzie kontynuować i zakończyć? Wola Boża. I tak się chyba dzieje. My wszyscy uczestniczymy w tym słowie sekretarka Bożego Miłosierdzia. Tu nie chodzi o nas, chodzi o to, żeby nie zasłonić sobą Jezusa Miłosiernego.
Dziś Światowym Centrum Bożego Miłosierdzia jest Sanktuarium w Łagiewnikach. Ojciec Święty Jan Paweł drugi siedemnastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku podczas konsekracji Bazyliki Miłosierdzia zawierzył Kościół i cały świat Bożemu Miłosierdziu. Rocznie to miejsce odwiedzają około dwa miliony osób z całego świata.
Przybywają tutaj miliony ludzi z całego świata, doświadczają obecności Boga. Przybywają z bardzo różnych powodów. Niektórzy właśnie po to, żeby spotkać się z Bogiem, a inni z różnych motywów. I tak było w przypadku jednego Francuza, który był akredytowany przy wizycie papieża Jana Pawła drugiego do Polski w dwa tysiące drugim roku. Wybierał się do Polski z kolegą, który był polskiego pochodzenia i spodziewał się, że przy okazji tej wizyty będzie mu chciał pokazać wiele kościołów krakowskich. Dlatego powiedział, możesz mnie zaprowadzić tylko do jednego. Wybrali Łagiewniki. I pobyt w tej kaplicy okazał się czasem wielkiej łaski, niezwykłej łaski, niezwykłego spotkania z Bogiem. Ten człowiek, który wszedł do kaplicy jako ateista i niewierzący, wyszedł z niej z promieniejącym obliczem i z gorącym pragnieniem Chrztu Świętego.
Obok Łagiewnik miejscem szczególnym dla czcicieli Bożego Miłosierdzia jest również Wilno.
Wilno, które jest miejscem wyjątkowym, bo tam właściwie został namalowany obraz. Tam jest ten obraz do dzisiaj. Tam Faustyna pisze dzienniczek na polecenie księdza Michała Sopoćki. Tam w trzydziestym piątym roku Pan Jezus jej dyktuje koronkę do Bożego Miłosierdzia. Tam powstaje zgromadzenie. I Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Wilnie do dzisiaj służy ludziom całego świata.
Trzeba powiedzieć otwarcie, że droga świętej Faustyny do świętości była niełatwa, była trudna i to nie tylko z tego powodu, że ją podejrzewano o zaburzenia psychiczne, jakąś niesubordynację, bo to nie pierwszy byłby przypadek, no ale dlatego, że ona sama miała wątpliwości co do tego, co przeżywa. Przeżywała jakieś fazy i doświadczenie ciemności. Napisała w swoim dzienniczku niesamowite słowa. Zdaje mi się, że modlitwa moja jest Bogu niemiła. Kiedy przystępuję do sakramentów, zdaje mi się, że w tym jeszcze bardziej obrażam Boga. Jak to tłumaczyć?
Sama natura życia duchowego to jest doświadczenie ludzi wykształconych i papieży świętych, że przechodzą przez oczyszczenie wewnętrzne, że do, doświadczają właśnie tego oczyszczenia w, w kierunku pokory, że, że to nie jest ode mnie, że to od Boga pochodzi. Poza tym święty Jan od Krzyża już mówi, że wszelkie wizje zewnętrzne zawsze kwestionować, nie? Odsuwać. Jeśli to jest Boże, to wróci. Bo normalna wiara to jest Pismo Święte, nauka Kościoła, posłuszeństwo, charyzmat, który realizuje. A jeśli przychodzi coś z zewnątrz, zawsze trzeba stawić pytanie, czy to jest od Boga, czy to jest od kusiciela. I Faustyna zastosowała tę metodę, oczywiście nie w sensie teoretycznym, że sobie wyczytała to gdzieś na wykładach, usłyszała, tylko w praktyce doświadczyła tego. Jeszcze jest jeden motyw tego doświadczenia tej ciemności, moim zdaniem bardzo ważny w kulcie miłosierdzia, bo istotą kultu miłosierdzia i przeżyć Faustyny to jest zjednoczenie z Jezusem miłosiernym, czyli z Jezusem cierpiącym, który zbawia człowieka, czyli z Jezusem samotnym na krzyżu.
A Jezus na krzyżu mówi: Boże mój, Boże, czemuś mi odpuścił. Czyli wchodzi w takie przerażające doświadczenie pustki i samotności. Jeśli Faustyna doświadcza tego w relacji do Boga, to właśnie upodabnia się do Chrystusa.
To byłaby ta nauka dla dzisiejszego człowieka, że nawet osoba, która doświadcza mistycznych stanów, również przechodzi różne wiraże i zakręty, tak? W swoich, w swoich wędrówce do Boga, w swoich relacjach z Bogiem.
No ja myślę, że wie... tak, straszne wiraże. W ogóle cały scenariusz przepychania posłannictwa Faustyny w świecie, no to jest droga bardzo kręta, wręcz powiedziałbym momentami kryminalna i taka, która wywołuje, źle rozumiana, wywołuje zwątpienie w Kościół.
Droga kręta raczej. Proszę księdza, dlaczego Pan Bóg napisał taki scenariusz, w którym kazał Kościołowi ogólnie rzecz biorąc, no ostro siostrę Faustynę i jej orędzie przećwiczyć, mówiąc lapidarnie?
To trudno powiedzieć, co Pan Bóg miał na myśli. My popatrzmy już po skutkach, po owocach, prawda? Sądzę, że te dziewiętnaście lat wyciszenia w takim pospolitym ruszeniu kultu miłosierdzia było bardzo potrzebne, bo pomyślałem sobie z innej strony. My do dzisiaj mamy problemy z czcicielami Bożego Miłosierdzia. Ci są od Sopoćki, ci są od Faustyny, ci są od Wileńskiego obrazu, ci są od Chyby. Gdyby to puścić na żywioł w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, to co by się działo? Natomiast to zostało wyciszone, uporządkowane i dopiero wobec tej bazy, którą Kościół pokazał, i nadal są jakieś tam jeszcze emocjonalne przepychanki, ale to już nie jest to, co by było.
Jak moglibyśmy <clears throat> odczytywać orędzie siostry Faustyny, orędzie o miłosierdziu Bożym w kontekście wieku dwudziestego, naszego tu i teraz i wobec ludzi również yy, stojących daleko od wiary, od relacji z Panem Bogiem?
Słowa, które skierował do Faustyny Pan Jezus, żeby mówić, że im większy grzesznik, tym większe ma prawo do Jego miłosierdzia, no to są słowa naprawdę, jeżeli je zrozumiemy do końca, to one są e, wstrząsające.
Poza tym kult miłosierdzia jest uniwersalny w znaczeniu takim, że każdy człowiek z racji swego człowieczeństwa i prawa naturalnego jest wezwany do czynów miłosierdzia. To nas jednoczy, nas, rasę ludzką, że jesteśmy ludźmi, czyli mamy się zachowywać po ludzku, w tym najgłębszym tego słowa znaczeniu, stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, kierując się zasadą prawa naturalnego. I dwudziesty piąty rozdział Ewangelii Mateusza, Sąd Ostateczny, to jest wizja, no właśnie, z czego będziemy rozliczani. Byłem głodny, daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić, byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, a przyodzialiście mnie i tak dalej. Tam nie ma w ogóle mowy na temat modlitwy, kultu, liturgii.
Czyn wobec drugiego.
Czyli, czyli co? Czyli mamy przestać się modlić, mamy przestać czcić Boga i chodzić do sakramentów? Nie, mamy tak się modlić, aby potem tak żyć. A z kolei są ludzie, którzy są z innej kultury, z innej religii, nigdy nie poznali Chrystusa Czyli mają żyć czynem miłosierdzia. I będzie sądzony nie z tego, czy chodził do kościoła, tylko z tego, czy żył miłosierdziem.
I czy, i czy, i czy umiał katechizm Kościoła katolickiego, tylko z, z miłosierdzia?
<laughs> Tak.
Nawet z próby bym powiedział, bo tutaj trzeba pamiętać o tym, że jeżeli będzie, chcemy być doskonałymi w tym miłosierdziu, to rzadko któremu z nas to się uda.
Nawet, tak.
Natomiast mój mistrz Roman Brandstaetter powiedział kiedyś coś takiego, że człowiek jest mądry między jedną a drugą głupotą, którą popełnia. I mi się wydaje, że tak samo jest z miłosierdziem, że my jesteśmy miłosierni pomiędzy jedną a drugą chwilą, w której w swoje władanie bierze nas gniew.
Czyli wierzmy w miłosierdzie i nieśmy je choćby najbliższym bliźnim. Od tego trzeba zacząć.
Tak jak potrafimy.
Tak jak potrafimy. Dzięki serdeczne. Bardzo dziękuję.